Wiele razy zadaliście mi to pytanie, więc dziś wreszcie na nie odpowiem. Jak po angielsku wymawia się nazwy popularnych marek samochodów? Czy Amerykanie i Brytyjczycy, tak samo jak Polacy, mówią na przykład Hyundai, Fiat czy Renault? Czemu w ogóle mówimy o czytaniu nazw marek samochodów po angielsku, skoro wiele z nich wcale nie wywodzi się ze Stanów albo z Wielkiej Brytanii? Po to, żeby zrozumieć, kiedy Amerykanin lub Brytyjczyk je wymówi, bo powie je trochę inaczej niż my je mówimy po polsku, albo kiedy wy będziecie rozmawiać z Brytyjczykiem czy Amerykaninem, czy osobą z innego kraju, żeby wymówić tę markę tak, żeby ta osoba was zrozumiała, bo jeśli powiecie ją po polsku, to może się zdarzyć, że nie będzie wiedziała, o co chodzi. I tak jest na przykład z nazwą marki, która jest imieniem żeńskim, o czym może nie wszyscy wiedzą, a po polsku wymawiamy ją jako Mercedes. Amerykanin powie Mercedes.
He's been boosting cars since he was old enough to see over the dash. He stole my Mercedes, had a lot of merch in it. I watched him do it, too. I didn't stop him, though, because I was just blinded by the balls on that kid.
Kolejna marka w Polsce bardzo popularna, zresztą w Europie też, a w Stanach jednak rzadko spotykana i może właśnie dlatego w tej scenie nawet jest o tym mowa, że prawie nikt nie wie, jak się z tymi samochodami obchodzić, to Fiat. Po angielsku przeczytamy tę nazwę jako Fiat.
Have you ever heard the name Curly Moran worked at Symbolic Motors?
Oh, my dad went there. That guy Curly was the only guy around who knew how to fix my Fiat.
A teraz marka, która często nawet Polakom sprawia kłopot, a mianowicie Hyundai. Jak Hyundai przeczytać po angielsku? Posłuchajmy.
How are you going to feel if we actually do win?
You're not gonna win.
Oh, I know the odds are against us, but somebody has to win, and it could be us. And then how are you going to feel? You know, we're going to be all like, oh, everybody, let's take our helicopters up to the Cape. And you're gonna be all like, oh, I can't, guys. I'll have to meet you up there. I got to gas up the Hyundai.
No i właśnie Hyundai po angielsku przeczytamy jako Hyundai, czyli rymuje się z Sunday. I ten rym nawet zresztą został wykorzystany przez artystę, który się zowie Kanye West w piosence Gold Digger. Jeśli nie macie ochoty jej słuchać, to oczywiście nie musicie, ale możecie sobie to sprawdzić, wyszukując tekst piosenki w tym słynnym internecie. Dalej mamy Subaru. Nic takiego skomplikowanego wydawałoby się. Po polsku akcentujemy drugą sylabę, bo mówimy Subaru, a po angielsku pierwszą. Subaru.
Check out what Dave gave me. Plans for a Subaru dealership slash burlesque club he's designing in Reno. Man, Nevada's a mess.
Bardzo popularną marką i w Polsce, i na świecie jest Volkswagen i to jest marka niemiecka, więc tak trochę po niemiecku ją też czytamy w Polsce, ale Amerykanie i Anglicy sobie ją zangielszczają, a więc mówią Volkswagen.
The only time a woman is allowed to get fat is when she's pregnant, but she can't even enjoy it because she's barfing all the time and her boobs have turned into a restaurant.
But men can balloon up to the size of a Volkswagen and still get dates.
Kolejna marka to Nissan. Wydawałoby się nic skomplikowanego znowu, ale po angielsku czytamy to słowo tak, jakby było tylko przez jedno S. No i po angielsku nie zaczyna się ono na ni, tylko na n, a więc oddzielnie n, oddzielnie i. Nissan.
What do you got?
Silver Nissan. Never seen it in this area before.
Well, that's too fancy to be local.
Right.
Z kolejną marką można się w Polsce spotkać coraz częściej, chociaż ja nie mam pewności, czy ją dobrze wymawiam po polsku, bo ja mówię Chevrolet. Może to jest dobrze. Teraz sąsiad wierci, więc poczekamy chwilę. Ale po angielsku można się spotkać z dwoma wariantami wymowy. Niektórzy akcentują pierwszą sylabę i mówią Chevrolet, a niektórzy ostatnią i mówią Chevrolet.
What about the marijuana?
He's not on pot anymore.
Says who? Him? Chemotherapy and marijuana go together like apple pie in Chevrolet.
Wyjątkowo prostą w wymowie nazwą jest Audi, ponieważ o dziwo mówimy po prostu Audi.
What drives Jay Pritchett? An Audi. I'm gonna start with a joke. I'm following Red Murtaugh. The man's hilarious. You've seen him be that baby in his ads.
Just so you know, the camera only has 11 hours of battery, so...
Let's see what we've got.
Yep.
Bardzo ciekawy jest przypadek dwóch nazw francuskich, czyli Peugeot i Renault, bo Amerykanie, tak jak Polacy, akcentują drugą sylabę, więc na przykład powiedzą Peugeot.
Mr. Namagachi decided to come.
Oh, you mean the disgraced teacher I replaced suddenly has an interest in this production?
He's parking his Peugeot right now.
Wow, the vultures are officially circling.
A z kolei Brytyjczycy zaakcentują pierwszą i powiedzą Peugeot i Renault.
2019 is probably going to be the year of the Super Mini because there's going to be new Renault Clio, the Vauxhall Corsa, and this, the new Peugeot 208. And it's a good-looking car, isn't it?
Tutaj pojawiła nam się jeszcze jedna marka, czyli Vauxhall, której teoretycznie w Polsce nie ma, ale tak naprawdę jest, bo to jest brytyjski odpowiednik naszego Opla. I nawet modele nazywają się dokładnie tak samo. Tutaj mieliśmy Corsę. Więc jeżeli się spotkacie w Wielkiej Brytanii z samochodami tej marki, to one będą wyglądać dokładnie tak samo jak nasze Ople. Nie może tutaj zabraknąć marki samochodu, która nawiązuje do mojej dzisiejszej koszulki. Chociaż nie wiem, czy za bardzo ją widać. Mam na niej napis Såga Norén Länskrim Malmö. I to jest częste powiedzonko głównej bohaterki szwedzko-duńskiego serialu Most, czyli angielski tytuł to The Bridge, która tak przedstawiała się, odbierając telefon. I ona jeździła bardzo charakterystycznym samochodem, bo miała Porsche 911. My po polsku mówimy Porsche i producent tej marki również sugeruje, aby tak tę nazwę wymawiać także po angielsku. Czyli powinniśmy mówić Porsche.
I wiele Brytyjczyków i Amerykanów tak mówi, ale nie wszyscy wiedzą, że tak powinni mówić i mówią Porsche. Więc po prostu się nie zdziwcie, jeśli usłyszycie to słowo w tej wersji.
And he was on the phone talking to his friend Jessica, who supposedly kidnapped or whatever the, like, and then basically just held me up at gunpoint and stole my Porsche.
Dosyć prostą nazwą jest Toyota, bo Brytyjczyk powie Toyota, a Amerykanin Toyota.
Where are you now? I don't know where. I'm in my truck. It's a Toyota Tundra. It says Emory Animal Hospital on the side. I'm locked inside the back.
I właśnie z wykorzystaniem tej nazwy powstał kiedyś bardzo śmieszny Vine, który mogę Wam tutaj zaproponować w całości, ponieważ trwa 6 sekund.
Hey, son, I bought you a new Toyota. You bought me a car? This is a Toyota?
I na koniec marka, z którą bardzo rzadko można się spotkać w Polsce. Przynajmniej ja ani razu nie widziałam takiego samochodu tutaj, ale nie znaczy, że takich nie ma. Piszemy to jako Buick, a czytamy Buick. Buick.
Will the owner of a 1995 Buick LeSabre please see the front desk? Your car is about to be towed.
That's my car.
Podsumowując, nazwy samochodów czytamy zupełnie inaczej po polsku i inaczej po angielsku. Te najtrudniejsze to Hyundai, czyli po angielsku Hyundai, Fiat, po angielsku Fiat, Mercedes, po angielsku Mercedes i Porsche. Pomimo poprawnej angielskiej wymowy Porsche, wiele osób czyta tę nazwę jako Porsche, więc po prostu się nie zdziwcie. Mam nadzieję, że pomogłam. Zmywarkę muszę jeszcze opróżnić. Takie życie youtubera. A teraz <laughs> sąsiad wierci. Wspaniale. Nie wiem, dlaczego to powiedziałam. Czasami tak gadam bez sensu.